Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i napiszę, że nagrywam. Jeśli widzieliście już mojego nowego arta o nazwie Daję prezenty, to jak widzicie, hej, pomyślałam, że mam dużo ciuchów i rzeczy, które są mi niepotrzebne. No i postanowiłam, że codziennie przez około tydzień będę losowała nick jednej osoby ze słoika, której dam prezent, więc kto chętny pisze w komie. Potrzebuję przynajmniej 8 osób i zgłosiło się 19 osób, ale jedna dziewczyna wzięła za drugą pewnie jej koleżankę, nie wiem. Ale no, czyli 20 osób mam do losowania. I czas zgłoszenia się do 29, czyli do dzisiaj, do godziny 13:10, bo mi się nie chciało czekać, bo chciałam już nagrać to. I no, bo to znaczy najpierw był czas do jakiejś 14, ale ludzie się najpierw zgłaszali, potem było dużo ludzi i potem już nikt się nie zgłaszał, więc tam przedłużył. No, wziąłem mniej czasu i już koniec, już nie ma zgłoszeń. Może jeszcze jutro będę przyjmowała zgłoszenia, ale nie wiem. Zobaczę, może i tak. Jak w ogóle ktoś się będzie chciał zgłosić jeszcze. No, ale może tak, może nie. Bo będę jedną osobę odejmowała, tą, którą wylosuję, znaczy to już nie będę mogła jej drugi raz wylosować. No więc tutaj chodzi o to. I zaraz będę losować. Jak widzicie, mam czatów. Pozdrawiam Korunia, wykrzyknik, Korunia, wykrzyknik 1, 2, 3. No i dobra, losuję. Czekajcie, pomieszam trochę i zamknę oczy. Jak coś ja nie oszukuję, mogę wam obiecać, że mam zamknięte oczy. Tylko najpierw pomieszam. I mam zwinięte na 3 części, więc w sumie nawet się nie da podglądać. Dobra. Dobra, mam. Wylosowałam Play 4XD. No to napiszę jej, że wygrała prezent.
No i napiszę. Zaraz wracam. Napisała, że tak. Zaraz jej dam prezent, tylko jeszcze nie wiem co, ale czegoś, coś poszukam. Kurde, napisała coś. Pozdrawiam w ogóle Play 4XD. No coś poszukam i zaraz łączę znowu. Zaraz wracam. Już wiem, co jej dam. To znaczy z dwóch rzeczy, albo tą spódnicę, albo te spodenki, albo te włosy i nie wiem, co brać. I chyba dam jej te spodenki albo tą spódnicę raczej. Te włosy mogą mi się przydać, bo ten kolor jest taki, no, który mam trochę włosów w tym kolorze i nie wiem. Więc albo dam te spodenki, albo tą spódnicę i nie wiem, które dać, ale chyba dam te spodenki. No i jak widać dałam. No więc tak. Gratulacje. A, ścięło mi się super. Co podarowałam? Aha, a bo ona jeszcze nie otworzyła. Ale podarowałam jej, jak otworzy, to się pokaże, że podarowałam. Ja nie wiem, jak tu się robi słoneczko i muszę. O, tak się robi. No więc tak, już się chyba nikt nie zgłosił. To znaczy, może jeszcze będę przyjmować, ale jeszcze nie wiem. Możliwe. O, ktoś się jeszcze zgłosił chyba. Sorki, piszą do mnie na konfie takiej fajnej. Fajnej Fiksia, to może ją jeszcze zapiszę. No niech będzie. Aha, Play 4XD już odkładam. I Fiksia Rokowiec, zaproszę do znajomych. Zaraz wracam. Już ją zapisałam i no... Dodałam ją, bo dzisiaj już nie będę dodawać żadnej osoby.
No, ale będę tak dodawać. Co jak wylosuję jakąś osobę, to wtedy jakąś może dodam, jak ktoś się jeszcze zgłosi. Będę tak robić, no, żeby było tak jakby sprawiedliwie, nie wiem jak to ująć. I zaraz wracam. Dobra. Fame mi się zebrał trochę. No więc tak. Ja już zobaczę tylko, czy nikt nie napisał YouTube. Hej. Pozdrawiam i możecie oglądać film. No tak, możecie subować. Mam nadzieję, że mnie wylosujesz, może wylosuję. Zobaczymy. Kurczę, sorry, przychodzą mi powiadomienia. Wyciszę telefon. Chwilę, bo koleżanka się pyta, czemu. To znaczy, no tak, no skąd. Dobra, to pozdrawiam w ogóle całą konfę Wikussionators, czyli Amelkę, Asię, Emilkę, Gabrysię, Jagodę, Justynę, Klaudię, Madzię, Magdalenę, no, Marię, Maję, Nikolę, Paulinę, Salmeję, Weronikę, Weronikę, Wiktora i Zuzię. No więc tak, ja kończę ten odcinek. Pa!